Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Mam na imię Roman Bolesław Maksymilian. I od razu powiem <laughs> małą anegdotę. Kiedyś zapytałem mojego tatę, dlaczego mi dał takie imiona, Roman, Bolesław. A mój tato mówi: synku, Roman od Rzymu, po włosku Rzym, Roma. Bolesław od króla. Był Bolesław Krzywousty. A więc to ma dużo wspólnego z tobą, niestety, bo urodziłem się e, z wadą twarzy, tak zwana zajęcza warga. Oczywiście mnie tam trochę za małego poreperowali, no ale jednak no. No i później niestety, ale w szkole też byłem, miałem różne przezwiska typu Krzywy, Rumcajs, a to dlatego, że jestem niskiego wzrostu, no i nie takiego niskiego, no ale także. A Maksymilian to sam obrałem przy bierzmowaniu. E, pamiętam wtedy katechetka właśnie tuż przed bierzmowaniem przy, opowiadała mi nam przygotowania i tak dalej, i że trzeba obrać sobie imię do bierzmowania i żeby każdy e, znalazł sobie jakieś imię. To było takie zadanie domowe, niech każdy sobie znajdzie, jakie imię by chciał mieć do bierzmowania. No i niech napisze dlaczego. No tam wszyscy mieli zadumę, ja też. A że należałem do katolickiej przykościelnej biblioteki, no więc zacząłem się zagłębiać w temat. Eee, jak to powiedzieć, miałem dużo kandydatów, ale jakoś, jakoś żaden mnie tak nie przyciągał. No ale kiedy przeczytałem biografię świętego Maksymiliana Kolbe, od razu mi przylgnął do serca i postanowiłem właśnie go obrać na mojego patrona bierzmowania. Pamiętam chwilę, kiedy doszło do bierzmowania. Kiedy ksiądz z biskupem już podchodzi, żeby namaścić, i ksiądz w tym momencie mieliśmy karteczki z wypisanymi naszymi imionami.
Podał biskupowi, no i biskup tam mówi, <clears throat> nadaje ci imię. <clears throat> Przeczytał z karteczki. Wtedy nastała taka chwila ciszy. Spojrzał się na mnie. Maksymilian. No i jestem dumny z tego imienia, że moim patronem jest święty Maksymilian Kolbe. E, <clears throat> otworzyłem kanał na YouTubie pierwszy raz. Długo to za mną chodziło, no ale w końcu powiedziałem: Panie Jezu, chodzą mi po głowie takie plany, nie wiem, czy to są Twoje wobec mnie, czy... ale jeśli tak, no to niech ten kanał będzie Twój. Ja będę tylko Twoim narzędziem. Będzie tak, jak Ty chcesz, a ja z Twoim, z Twoją pomocą i Ducha Świętego będę narzędziem. Tak więc e, dlatego się z Wami witam. Co będzie na moim kanale? No oczywiście modlitwa poranna, wieczorna, modlitwa różańcowa, koronka do Bożego Miłosierdzia, litanie, nowenny. Eee, dodatkowo jeszcze w międzyczasie takie, będzie taka chwila, będzie taka chwila na refleksję, gdzie będę mógł powiedzieć parę słów od siebie na jakiś tam temat. No i jeszcze, jeszcze zamierzam, mm, zamierzam każdego dnia czytać Ewangelię na dany temat wraz z rozważaniem, ale nie moim. <clears throat> Albo świętego, albo, albo, no zobaczymy. Będzie wszystko o czasie. Także cieszę się, mam nadzieję, że to wszystko jakoś się poukłada, bo muszę to jakoś pogodzić z pracą, bo pracuję, także czas będzie dla mnie bardzo, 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 bardzo ścisły. <laughs> Ale mam nadzieję, że z Duchem Świętym i Panem Jezusem i z błogosławieństwem Boga Ojca Wszechmogącego damy radę. Na pewno. I musimy dać radę. I będzie modlitwa wieczorna. Także niech się dzieje. Zobaczymy, co czas przyniesie. Oczywiście komentarze jak najbardziej. Na wszystkie postaram się odpowiedzieć, jeżeli będą jakieś pytania. No i co? Zobaczymy, jak to będzie leciało. Witam wszystkich i błogosławionego dnia. Niech się dzieje.